Nysa nieodłącznie kojarzy się oprócz Nyski czy jeziora także z siatkówką, która zawsze wzbudzała w tym mieście wielkie emocje. Emocje, które nie milkną, niestety głównie z powodu braku odpowiedniej infrastruktury.
Otmuchów, Grodków, Paczków czy nawet Kałków. Miejscowości te łączy wspólny element. Posiadają nowe hale widowiskowe sportowe, których próżno szukać w Nysie. Jednak wciąż działa spora grupa działaczy, która nie daje za wygraną. Na jednym z portali społecznościowych powstał profil Tak dla hali sportowej w Nysie, który w ciągu kilku dni zebrał prawie 2000 polubień. Inicjatorem jest Stowarzyszenie Miłośników Siatkówki wraz z prezesem Piotrem Czuczmanem oraz Grzegorzem Samborskim, radnym miejskim.
Chodzi o to, żeby zapytać mieszkańców tak naprawdę, czy chcą takiego z prawdziwego zdarzenia obiektu sportowego. Zaczęlibyśmy od hali widowiskowo-sportowej na ulicy Sudeckiej. A jakiego typu, to jeszcze rozmawiamy w tym temacie. Myślimy o takiej hali na 2,5 tysiąca mieszkańców, żeby tam po prostu odbywały się różnego typu imprezy masowe.
Aktualnie mecze nyskich siatkarzy można oglądać na hali sportowej przy ulicy Głuchołaskiej. Jednak obiekt przebudowany z dawnego kina w halę sportową nie jest w stanie pomieścić odpowiedniej liczby widzów. Między innymi z tego powodu nyska drużyna, pomimo wyników sportowych, nie była w stanie wejść do Plus Ligi, a starania o nowy obiekt trwają już blisko 20 lat.
Szukamy w tej chwili wsparcia ze strony też Urzędu Marszałkowskiego, Urzędu Miejskiego, Powiatu, PWSZ. Są prowadzone rozmowy. Pani burmistrz zapewniała mnie parę dni temu, że naprawdę jest duża szansa, żeby taka hala powstała.
Gmina od 2008 roku posiada projekt za blisko 2 miliony złotych na halę widowiskowo-sportową, która właśnie traci swoją ważność jako dokumentacja techniczna i aby ją wykorzystać, miasto by musiało ją zaktualizować, wydając na ten cel kolejne pieniądze. Wydaje się więc, że ostatnim dzwonkiem dla budowy tego typu obiektu przy ulicy Sudeckiej jest budżet unijny na lata 2014-2020.
To jest infrastruktura przede wszystkim sportowa, która będzie dostosowana też do potrzeb osób niepełnosprawnych, ale sam jestem chory, wiem, jak to jest bardzo ważne, żeby takie obiekty powstały. To nie jest kampania, tylko po prostu Nysa jako miasto ma tradycje siatkarskie, tak jak Kędzierzyn, tak samo Nysa.
Projekt hali zakładał ponad 2,5 tysiąca miejsc, możliwość dostawienia dodatkowych trybun, miejsca dla niepełnosprawnych, a także odpowiednie loże dla radia i telewizji. Dodatkowym atutem byłaby możliwość rozgrywania innych gier, a także organizacja koncertów czy wystaw. Ponadto hala zapewne byłaby wykorzystywana przez trzy szkoły działające w bezpośrednim sąsiedztwie: Gimnazjum nr 2, Szkołę Podstawową nr 10 oraz Rolnik.